Pochwalony Pan Jezus. Dzień dobry. Zaczynamy post. Nie wiem, siedemdziesiąty, czterdziesty, dwudziesty piąty w Twoim życiu, nie wiem którym. Yy, powiedzmy sobie szczerze, że żaden z tych postów nam nie wyszedł. Że żaden z tych postów nie doprowadził do skutku, jakim ma być nawrócenie. Dalej jesteśmy grzesznikami, dalej jesteśmy słabi, dalej popełniamy te same błędy, które popełnialiśmy przed dziesięcioma laty. Dalej myślimy w tak samo ograniczony sposób i tak dalej. W życiu jest tak, że jeżeli coś nie działa, to trzeba to zmienić. To trzeba się tego pozbyć, to trzeba przestać to robić i szukać jakichś nowych możliwości. Jeśli twój post, jeśli nasz post do tej pory nie zadziałał, to znaczy, że nie pościmy i trzeba sobie powiedzieć tak otwarcie i tak wprost w twarz, że źle pościmy, że ten nasz post do niczego nie prowadzi, on nam nie, w ogóle nie służy. Jutro y, zapewne w wielu kościołach y, znowu księża powiedzą te same kazanie, które mówią od wielu, wielu lat, że trzeba się umartwiać, że trzeba sobie odmawiać, że trzeba y, inaczej żyć, że trzeba y, wielu rzeczy nie robić. Ja już wiele razy takie kazania słyszałem y, i wiele razy też przyglądałem się słuchaczom tych kazań. To najczęściej są starsze panie, to najczęściej są starsi panowie, schorowani, bardzo biedni zresztą. I oni jeszcze słyszą każdego roku, że mają sobie coś odmówić, że mają coś przestać robić i tak dalej. Kompletnie jak nie do nich, jak nad nimi, jak kulą w płot, jak to się mówi. Może warto przestać właśnie w ten sposób gadać, myśleć, oczekiwać, że ja muszę coś, że ja muszę coś zmienić, przestać coś robić i tak dalej. Świetną podpowiedź daje nam pierwsze czytanie dzisiaj i uważam, że to jest prawdziwy post i to jest to, o co chodzi w tych czterdziestu dniach. Prorok mówi: rozdzierajcie serca wasze, nie szaty. Co to znaczy rozedrzeć serce? My myślimy o sercu jako o takim pewnym centrum naszego życia, w którym wszystko się dzieje. Tam są nasze pragnienia, marzenia, też nasze grzeszne myśli. Tam się tak naprawdę wszystko dzieje. Takie centrum dowodzenia, z którego wychodzą dobre i złe rzeczy, które, w którym są, mają początek te wszystkie rzeczy, które również nas bolą.
A więc post to jest taki moment, w którym ja w końcu chcę rozedrzeć swoje szaty po to, żeby rozedrzeć swoje serce, czyli dojść do sedna sprawy. Panu Bogu nie chodzi naprawdę przez te czterdzieści dni o to, żebyśmy unikali sklepów, mniej oglądali komputera, czy jedli frytki zamiast kartofli, czy na odwrót. Naprawdę Bóg nie zajmuje się takimi rzeczami i Bogu to w ogóle nie jest potrzebne. Bóg chce nas zaprosić przez te czterdzieści dni do tego, żebyśmy dali sobie taki czas, w którym pozwolimy w końcu zajrzeć do serca, to znaczy zobaczyć nie to, że jestem grzeszny, bo my to wiemy i nie potrzeba nam wielkiego postu, żeby stwierdzić, że jestem grzeszny, ale żebyśmy zobaczyli, dlaczego kłamiemy, dlaczego zdradzamy, dlaczego sięgamy po pornografię, dlaczego człowiek się masturbuje, dlaczego mamy tak zwane nieczyste myśli, dlaczego obgadujemy innych ludzi, dlaczego ciągle recenzujemy innych ludzi, dlaczego ciągle boimy się Pana Boga, dlaczego ciągle wracają do nas nasze zranienia z dzieciństwa i kiedy słyszymy pewne hasła klucze, to się boimy i pojawia się w nas lęk. Dlaczego żyjemy ze współbraćmi i nie potrafimy pogadać szczerze o Panu Jezusie i w ogóle o naszej wierze? Dlaczego ze swoją żoną czy mężem nie potrafimy pójść na kolację tak, jak to robiliśmy w narzeczeństwie? I tak dalej. Jest mnóstwo takich rzeczy, które dzisiaj są dla nas dużym problemem, a my tego nie dotykamy. Wolimy walić się po głowie, mówiąc, że jesteśmy wielkimi grzesznikami i tak naprawdę nigdy nie wnikamy w istotę tej sprawy. Nigdy nie wnikamy, dlaczego jesteśmy grzesznikami. Dlaczego nam się zdarzają te wszystkie złe rzeczy. Jeszcze raz mówię, Bóg zajmuje się naszym grzechem nie po to, żeby nas skopać, nie po to, żeby nam powiedzieć, że jesteśmy grzesznikami, bo my to doskonale wiemy, ale po to, żebyśmy razem w końcu spróbowali sięgnąć do źródła naszego grzechu, do tego czegoś, co nas tak strasznie w tym sercu boli, do tego czegoś, co jest tak bardzo ukryte. I dlatego prorok mówi, rozdzierajcie serca. Rozedrzeć serce to pokazać Panu Bogu, Panie Boże, zobacz, ja już więcej nie mogę, ja nie mogę się starać, bo ja ciągle wracam do tych samych grzechów, bo ja ciągle wracam do tych samych słabości. A więc chciejmy przez te czterdzieści dni, proszę was bardzo o to, nie tyle się umartwiać, co naprawdę sięgnąć do sedna naszego serca, do tego czegoś, co sprawia, że jest nam źle, że ciągle upadamy w te same sprawy. I po co? Nie po to, żeby na końcu powiedzieć, jestem grzesznikiem i walić się po piersiach jak idiota, ale po to, żeby zaprosić tam Pana Jezusa. Powiedzieć, Panie Jezu, tak bardzo już nie potrafię sobie z tym wszystkim poradzić, tak bardzo mnie to wszystko z-, przerasta, straszy nawet, że chce przeżyć ten swój grzech, ten swój upadek razem z tobą. Naprawdę chrześcijaństwo nie polega na tym, że Bóg przychodzi do sprawiedliwych, do uporządkowanych, do czyściutkich, ale polega na tym, że Bóg chce z nami przeżyć nasz dramat, dramat naszego grzechu i słabości. Bóg chce z tobą przeżyć twoją zdradę, twoje problemy z czystością, twoje kłamstwa, twoje knowania, twoje oszukiwanie urzędu skarbowego. Bóg chce z tobą przeżyć twoje zranienia z przeszłości, te wszystkie myśli, których się wstydzisz i się boisz i nie chcesz o nich nawet mówić spowiednikowi, bo tak bardzo jest ci głupio. Bóg chce być z tym wszystkim w tobie, z tobą. Otwórz mu serce. I nie udawajmy, że my nie wiemy, co to znaczy. Doskonale wiemy, co znaczy rozedrzeć serce, to znaczy wpuścić tam drugiego. Nie po to, żeby mnie potępił, ale po to, żeby mnie zbawił, żeby mnie wyrwał. I taki jest cel Wielkiego Postu. Jeśli nie macie takiego zamiaru, to nie idźcie jutro po ten popiół, bo to będzie pusty gest, który nic nie wnosi. Może to będzie nieortodoksyjne, ale jak będziesz jutro na Eucharystii i czujesz, że to jeszcze nie ten czas i czujesz, że nie chcesz tego zrobić, to nie podchodź z wszystkimi po popiół. Naprawdę nic się nie wydarzy. Ludzie po komunię nie podchodzą i jakoś żyją, więc pójście po popi- nie pójście po popiół naprawdę nie jest żadnym grzechem ciężkim, nie jest żadną rewolucją w twoim życiu, nie jest powiedzeniem Kościołowi nie, ale jest świadomym krokiem, że nie jestem jeszcze na to gotowy. Na co? Nie na Wielki Post, tylko na to, żeby pokazać Panu Bogu, jakie jest moje serce naprawdę. I to nie jest zarzut, to nie jest oskarżenie, ale świadoma decyzja, że chcę być człowiekiem, który wierzy w Boga świadomie i dobrowolnie. Dobrego dnia, szczęść Boże, do widzenia i dobranoc. Do zobaczenia jutro.